Jak sobie tutaj weźmiemy, tu mamy takie trzy kropeczki przy tych, przy randze, view. Zobaczcie, możemy sobie zajrzeć. Oczywiście możemy sobie ten portfel sprawdzić na DeBanku, też nie ma problemu, ale tutaj mamy my podgląd, jeśli chodzi o sacrifice. I zobaczcie, no tutaj jak sobie weźmiemy od samego początku, kiedy zaczął wrzucać, to szesnastego, dwa dni temu, stówkę wrzucił. Potem stówkę, potem sto pięćdziesiąt, potem już wszedł all-inem pięćdziesiąt tysięcy na grubo, potem dziesięć, czternaście. Wszystkie zaskórniaki gdzieś tam na portfel gdzieś wpadały, jak sobie prześledzimy ten portfel, to, to, to widzimy, że te środki gdzieś tam wpadały z jakichś innych portfeli. No oczywiście tam dalej można to śledzić, z jakich portfeli i tak dalej, i tak dalej. To jest, wiecie, studnia bez dna. <clears throat> I zobaczcie, potem znowu trzysta, sto, dwadzieścia pięć tysięcy znowu na grubo i tak dalej, i tak dalej. Tutaj dziesięć tysięcy niecałe w Ethereum. I co tutaj widzimy? U S D C, D A I, Ethereum, W, E T H i E T H. I tam był chyba W B T C. I zobaczcie. Potem sześćdziesiąt tysięcy, potem drobne.